Na Zachodzie mamy tendencję do definiowania drugiej wojny światowej jako rozpoczęcie się w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku z niemiecką inwazją na Polskę. Jednak czołowi chińscy i inni azjatyccy historycy mają mocne argumenty, że druga wojna światowa faktycznie rozpoczęła się siódmego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku z wybuchem drugiej wojny chińsko-japońskiej. Na początku dwudziestego wieku nowoczesny świat podkreślał przewagę europejskich mocarstw imperialnych na arenie międzynarodowej. Tak więc, kiedy własne imperium Japonii zaczęło rosnąć w Azji, niewielu uważało je za coś więcej niż mocarstwo regionalne i małe zagrożenie dla imperiów takich jak Wielka Brytania, Francja i Rosja, które wszystkie wywarły swój wpływ w Azji i na Pacyfiku. Wszystko to zmieniło się w wyniku wojny rosyjsko-japońskiej, która toczyła się między tysiąc dziewięćset czwartym a tysiąc dziewięćset szóstym rokiem, podczas której Japonia zszokowała świat, decydująco pokonując rosyjską flotę w bitwie pod Tsushima. Oprócz zmuszenia świata do pierwszego przyjęcia, że azjatycka potęga jest teraz czołowym graczem w sprawach wojskowych i dyplomatycznych, przyniosło to również wielką dumę i pewność siebie Japończykom. Brytyjski historyk Geoffrey Regan podkreślił wpływ tej pewności siebie na japońskie myślenie w tym okresie. Cytat: zwycięstwo nad jednym z wielkich mocarstw świata przekonało niektórych japońskich wojskowych, że przy większej liczbie okrętów i lepszych, podobne zwycięstwa mogą być odniesione na całym Pacyfiku. Być może żadne mocarstwo, nawet Wielka Brytania i Stany Zjednoczone Ameryki, nie mogło oprzeć się japońskiej marynarce wojennej. Można zatem argumentować, że zwycięstwo pod Tsushima postawiło Japonię na drodze do wojny ze starymi białymi mocarstwami imperialnymi w Azji. Nacjonalizm i militaryzm zdominowały japońską kulturę w kolejnych dziesięcioleciach. A to doprowadziło do udanych operacji na rzecz sojuszników przeciwko Cesarstwu Niemieckiemu podczas pierwszej wojny światowej, w tym do działania sił morskich na Morzu Śródziemnym. Jednak ograniczenia zbrojeń po wojnie były postrzegane w Tokio jako próba Zachodu utrzymania swojego wpływu w Azji i powstrzymania Japonii przed osiągnięciem swojego przeznaczenia. To rodziło niechęć i paranoję, gdy Japonia poczyniła postępy w Korei i Chinach. W styczniu tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku japońskie wojska najechały Mandżurię w południowo-wschodnich Chinach, po tym jak japońskie wojska przeprowadziły terrorystyczny atak na należącą do Japończyków linię kolejową. Inwazja została uznana za nielegalną przez społeczność międzynarodową, co jeszcze bardziej izolowało Japonię, gdy rozszerzała swoją władzę. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku napięcia między Chińczykami a Japończykami okupującymi Mandżurię nasiliły się i obie strony przerodziły się w pełną skalę wojny.
Japońskie wojska angażowały się również w potyczki ze Związkiem Radzieckim, a te konflikty obdarzyły japońskie wojska i ich dowódców bogactwem doświadczeń bojowych, które ostatecznie wykorzystali przeciwko sojusznikom po ataku na Pearl Harbor siódmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. W dzisiejszym odcinku programu Najgroźniejsi wojownicy światowych wojen przyjrzymy się niektórym z najbardziej doświadczonych i budzących największy strach wojowników Imperium Japonii, najgroźniejszym japońskim żołnierzom drugiej wojny światowej. Podobnie jak wszystkie główne mocarstwa morskie, Japonia zainwestowała dużo w okręty podwodne w okresie poprzedzającym i podczas drugiej wojny światowej. Ze względu na ogromną wielkość teatru działań na Pacyfiku, japońskie okręty podwodne często musiały przemierzać daleko i szeroko na długodystansowych patrolach. Aby być do tego zdolnym, Japonia zbudowała flotę okrętów podwodnych typu krążownik. Japońskie okręty podwodne typu krążownik, przewożące paliwo i zaopatrzenie dla operacji, często przewyższały rozmiarami amerykańskie i europejskie okręty podwodne. Na przykład japoński okręt podwodny typu B jeden był ponad trzy razy większy od niemieckiego okrętu podwodnego typu siedem U-Boot, który był najczęściej spotykanym typem okrętu podwodnego w służbie w niemieckiej marynarce wojennej. Uzbrojeniem tych podwodnych potworów były najlepsze torpedy wojny. Torpeda typu dziewięćdziesiąt pięć, oparta na typie dziewięćdziesiąt trzy, znana sojusznikom jako Długa Lanca, ale przystosowana do użytku podwodnego. Typ dziewięćdziesiąt pięć był najszybszą torpedą na świecie w tamtym czasie, zdolną do osiągania prędkości przekraczających pięćdziesiąt pięć mil na godzinę, co czyniło ją niezwykle trudną do uniknięcia. Na początku wojny japońskie okręty podwodne ostrzeliwały amerykańskie wybrzeże w śmiałym manewrze. Pierwszej, choć ataki spowodowały umiarkowane szkody, zmusiły one Stany Zjednoczone Ameryki do zaangażowania dużej liczby ludzi i zasobów w budowę obrony przed przyszłymi atakami. To również japoński okręt podwodny był inicjatorem jednej z najbardziej tragicznych historii wojny. A kapitanem tego okrętu podwodnego był Mokitsura Hashimoto. Urodzony w licznej rodzinie w Kyoto, syn shintoistycznego kapłana, Hashimoto został zachęcony przez ojca do uczęszczania do Cesarskiej Japońskiej Akademii Morskiej, który uważał, że da to jego synowi najlepsze szanse w życiu w nowym, zmilitaryzowanym Japonii lat dwudziestych. Opuścił dom dla Akademii w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku, roku, kończąc ją po czterech latach, tysiąc dziewięćset. W tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku, roku zgłosił się na ochotnika do służby na japońskich okrętach podwodnych. Podczas ataku na Pearl Harbor Hashimoto służył na pokładzie okrętu podwodnego Izumo dwadzieścia cztery, który wystrzelił miniaturowe okręty podwodne, które pierwotnie miały uczestniczyć w ataku. Po Pearl Harbor wrócił do domu, aby przeszkolić się w dowodzeniu własnym okrętem podwodnym.
Po dowodzeniu mniejszymi okrętami podwodnymi w japońskich wodach, gdzie brał udział w badaniach i rozwoju nowych taktyk i broni, objął dowództwo nad P U sto pięćdziesiąt osiem na krótki okres przed przejęciem dowództwa nad I P pięćdziesiąt osiem, który był właśnie ukończony. Podczas budowy jednostka została zmodyfikowana, aby mogła wystrzeliwać torpedy samobójcze obsługiwane przez Katon, cztery z nich mogły być przenoszone jednocześnie. Hashimoto i I pięćdziesiąt osiem prowadzili liczne kadencje od grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku do końca wojny, ale osiągnęli niewiele sukcesów kosztem utraty operatorów. W tych końcowych etapach wojny sojusznicza siła powietrzna była przytłaczająca i czasami I pięćdziesiąt osiem była niemal nieustannie atakowana z powietrza. Podczas pobytu w portach okręt podwodny ledwo uniknął zniszczenia podczas nalotu bombowego Boeingów B dwadzieścia dziewięć Superfortress, kiedy bomby spadły do wody w pobliżu jego lokalizacji. W ostatnich godzinach dwudziestego dziewiątego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku roku Amotoritz I pięćdziesiąt osiem wynurzyło się około dwieście pięćdziesiąt mil na północ od wysp Palau, aby naładować baterie. Krótko po dwudziestej trzeciej oficer nawigacyjny porucznik Tanaka dostrzegł zbliżający się od wschodu statek poruszający się z szacowaną prędkością dwunastu węzłów. Znając ich lokalizację i wiedząc, że japońska flota nawodna była wtedy prawie całkowicie zniszczona, Hashimoto był pewien, że to amerykański okręt wojenny. W słabym świetle błędnie zidentyfikował cel jako pancernik klasy Idaho, ale w rzeczywistości był to ciężki krążownik United States Ship Indianapolis, który wypłynął z Guam poprzedniego dnia. Indianapolis był na tajnej misji, dostarczając kluczowe części i materiały jądrowe do bomb atomowych na Hiroshimę i Nagasaki. Co ciekawe, Indianapolis nie poruszał się zygzakiem, co jest manewrem mającym na celu uniknięcie ataku podwodnego, mimo że Amerykanie wiedzieli, że w okolicy są japońskie okręty podwodne. Korzystając z okazji, Hashimoto zanurzył I pięćdziesiąt osiem i o godzinie dwie trzy dwie sześć okręt podwodny wystrzelił sześć torped typu dziewięćdziesiąt pięć w odstępach dwóch sekund. O dwudziestej trzeciej trzydzieści pięć Hashimoto zaobserwował przez peryskop U sto pięćdziesiąt osiem dwa równo rozmieszczone trafienia w prawą burtę krążownika. I statek zatrzymał się i zaczął przechylać na prawą burtę. Hashimoto zdecydował się zaatakować ponownie, ale kiedy następne torpedy były ładowane, Indianapolis przewrócił się i zatonął. Wciąż potrzebując doładowania, Hashimoto wynurzył się i ruszył na północ z dużą prędkością, oczekując na przybycie amerykańskich statków ratunkowych i samolotów. Z jednego tysiąca stu dziewięćdziesięciu pięciu ludzi na pokładzie około trzystu poszło na dno z Indianapolis, a kolejne osiemset dziewięćdziesiąt więcej zginie z powodu kombinacji ekspozycji, odwodnienia i ataków rekinów, zanim ocaleni zostaną uratowani ponad cztery dni później. Zatonięcie Indianapolis spowodowało największą pojedynczą stratę życia na morzu z jednego statku w historii United States Navy.
I było jednym z ostatnich znaczących zwycięstw wojny dla japońskich okrętów podwodnych. Hashimoto i I pięćdziesiąt osiem przeprowadziły jeszcze kilka ataków Katon w ostatnich miesiącach wojny, ale z niewielkim sukcesem. Ostatecznie Amerykanie zatopili okręt podwodny rok później. Po kapitulacji Japonii Hashimoto otrzymał dowództwo nad słynnym niszczycielem Yukikaze, który został pozbawiony broni i teraz był używany do repatriacji japońskich żołnierzy pozostawionych za granicą. W grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku udał się do Oakland w Kalifornii, aby zeznawać w sądzie marszałkowskim kapitana Indianapolis, Charlesa B. McVeigh w sprawie utraty statku. Pomimo zeznań Hashimoto, że nawet gdyby amerykański statek zygzakował, nadal mógłby przeprowadzić udany atak, McVeigh został uznany za winnego zaniedbania. Wkrótce potem Hashimoto został cywilnym kapitanem frachtowca, ale po kolizji z innym statkiem został zmuszony do rezygnacji i zamiast tego poszedł w ślady swojego ojca, zostając kapłanem Shinto. W grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku Hashimoto spotkał się z niektórymi z ocalałych z Indianapolis w Pearl Harbor, gdzie powiedział przez tłumacza, cytuję, „Przyjechałem tutaj, aby modlić się z wami za waszych towarzyszy statku, których śmierć spowodowałem”. Na co ocalały Giles McCoy po prostu odpowiedział, przebaczam ci. Hashimoto współpracował z ocalałymi, aby doprowadzić do uniewinnienia McVeigha, co nastąpiło trzydziestego października dwa tysiące pierwszego roku, pięć dni po śmierci dziewięćdziesięciojednoletniego Hashimoto. Przed atakiem na Pearl Harbor amerykańscy i brytyjscy dowódcy mieli w dużej mierze lekceważące zdanie na temat klasy japońskich pilotów. Ich piloci myśliwscy odnosili sukcesy przeciwko Chińczykom, ale Chińczycy latali na przestarzałych modelach i byli słabo wyszkoleni. Tak więc, kiedy w tygodniach po zaskakującym ataku z nieba zaczęły spadać alianckie samoloty wojenne, ci sami alianccy dowódcy byli zszokowani i oniemieli. Kluczem do japońskiego sukcesu był myśliwiec Mitsubishi A sześć M zero, który charakteryzował się niezwykłą zwrotnością i prędkością w porównaniu do wielu amerykańskich samolotów używanych pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku roku. Amerykanie byli zdesperowani, aby poznać sekret tego samolotu, a specjalne jednostki zostały wysłane, aby odebrać rozbite egzemplarze, aby poznać sekrety jego wydajności. Wyniki ujawniły zaskakującą słabość. A S X tysiąc poświęcił ochronę pancerzną, aby utrzymać samolot jak najlżejszy, co dało mu wysoką wydajność.
Poznając charakterystyki tego samolotu, nowe taktyki i później nowe samoloty, takie jak doskonały F sześć F Hellcat, który został zaprojektowany specjalnie do walki z Zero, pojawiły się, aby przechylić szalę na korzyść sojuszników. Straty wśród japońskich pilotów rosły, prowadząc do śmierci najbardziej doświadczonych, podczas gdy nowi byli przyspieszani przez szkolenie i dali słabe wyniki w starciu z sojusznikami. Jednym z japońskich asów, którzy przetrwali ten zwrot w japońskim szczęściu, był Tetsuzo Iwamoto, który stał się oficjalnie najwyżej punktującym asem Japonii. Urodzony na Hokkaido piętnastego czerwca tysiąc dziewięćset szesnastego roku, Iwamoto wydawał się być przeznaczony do kariery w rolnictwie, uczęszczając do szkoły rolniczej i interesując się botaniką i rybołówstwem. Jednakże po ukończeniu szkoły w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku nie posłuchał życzeń rodziców o pójście na studia, a zamiast tego zdał egzamin wstępny do cesarskiej japońskiej marynarki wojennej dla lotników, ostatecznie zostając pilotem w grudniu tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku roku, po zaawansowanym szkoleniu z walki powietrznej, wysłano go do Chin, aby wziął udział w wojnie. dwudziestego szóstego lutego tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku roku jego eskadra została zaatakowana podczas eskortowania grupy bombowców marynarki przez chińskich pilotów na radzieckich myśliwcach I R piętnaście i I O szesnaście. Podczas bitwy Iwamoto zgłosił zestrzelenie trzech wrogich samolotów i jednego prawdopodobnego. A kiedy wrócił do Japonii we wrześniu tego roku, miał na swoim koncie czternaście zestrzeleń, co czyniło go najskuteczniejszym pilotem tego konfliktu. Po służbie jako instruktor w Japonii dołączył ponownie do floty na atak na Pearl Harbor, gdzie latał jako osłona myśliwców w potężnym Zero. Jednym z jego najwcześniejszych zwycięstw nad amerykańskimi siłami było zestrzelenie latającej łodzi Patrol Bomber Consolidated pięć A. Brał również udział w kluczowej bitwie na Morzu Koralowym, gdzie przypisywano mu zestrzelenie kilku amerykańskich myśliwców cztery F cztery Wildcat. Ale mimo że bitwa była zwycięstwem Japończyków, pozostawiła japońską flotę osłabioną o dwa kluczowe lotniskowce, które przeszły naprawy. Ich brak w następnej bitwie o Midway przyczynił się do przechylenia szali na korzyść Amerykanów i był punktem zwrotnym w wojnie na Pacyfiku. Z powodu ogromnego zapotrzebowania na pilotów w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku Iwamoto został oddelegowany z powrotem do roli instruktora, aby przekazywać swoje umiejętności nowym adeptom lotnictwa. W kolejnych latach często wracał do walki, a jednym z jego najbardziej spektakularnych zwycięstw było zniszczenie amerykańskiego B dwadzieścia dziewięć Superfortress w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, kiedy brał udział w obronie Japonii przed niemal nieustannym atakiem sojuszników. Pod koniec wojny jego zadaniem było szkolenie przerażających japońskich pilotów kamikaze. Po zakończeniu wojny początkowo nie został uznany za najwybitniejszego asa Japonii. Ten tytuł przypadł Hiroyoshi Nishizawie.
Jednakże badania powojenne przesunęły tę rangę na korzyść Iwamoto, który oficjalnie przypisuje się osiemdziesiąt zabić w drugiej wojnie światowej plus jego czternaście zabić nad Chinami. Iwamoto sam odrzucił to w swoich wpisach do dziennika, które sumują łącznie dwieście dwa samoloty, chociaż nie można tego potwierdzić. Gdyby to nie było wystarczająco mylące, są tacy, którzy nadal argumentują na rzecz Nishizawy, któremu oficjalnie przypisuje się tylko trzydzieści sześć zwycięstw. Trudno jest być pewnym dokładnych liczb, ponieważ japońscy piloci i ich dowódcy notorycznie przesadzali ze swoimi roszczeniami, co prowadziło do znacznie wyższej liczby zgłoszonych roszczeń niż można było udowodnić. Pierwszej, choć dotyczyło to wszystkich stron konfliktu, Japończycy byli jednymi z największych winowajców. Po wojnie, podobnie jak wielu Japończyków, którzy musieli znosić hańbę porażki, Iwamoto popadł w głęboką depresję. Często cierpiał na problemy żołądkowe, z powodu których musiał przechodzić operację. Jedna z nich została zepsuta przez chirurgów i niedługo potem zmarł dwudziestego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku, mając zaledwie trzydzieści osiem lat. Jego żona twierdzi, że jednymi z jego ostatnich słów były: kiedy wyzdrowieje, chcę znów latać. Na przestrzeni historii byli tacy, którzy byli gotowi oddać swoje życie w służbie swojemu krajowi lub w obronie swoich towarzyszy, ale żaden nie zdobył takiej notoryczności jak japońskie kamikaze. Słowo kamikaze tłumaczy się mniej więcej na angielski jako boski wiatr i było postrzegane jako chwalebna śmierć przez Japończyków w służbie swojego cesarza, którego postrzegali jako żyjącego Boga. Wsiadając do swoich samolotów, piloci tak zwanych jednostek specjalnego ataku stawali się systemem kierowania dla swoich maszyn, które stawały się bronią wymierzoną w okręty wojenne aliantów, szczególnie strategicznie ważne lotniskowce. W przeciwieństwie do jakiejkolwiek innej broni używanej przez wszystkie strony podczas wojny, kamikaze były w stanie podjąć manewry unikowe w razie ataku, znaleźć rozwiązania na przejście przez obronę wroga i w końcu wyszukać i uderzyć w konkretny cel. Kamikaze budziły wielki strach nie tylko ze względu na swoją niszczycielską moc. Istotny był również ich wpływ psychologiczny na żołnierzy aliantów, którzy stawiali im czoła. Stawienie czoła ludziom, którzy są tak zdeterminowani, aby cię zabić, że chętnie poświęcą swoje własne życie, zbiło z tropu nawet najbardziej wytrzymałych marynarzy. Kamikaze wysłały również wiadomość do aliantów, że jeśli zamierzają wygrać wojnę, to Japończycy każe im zapłacić za każdy cal japońskiego terytorium.
Było wiele śmiertelnych ataków kamikaze, ale prawdopodobnie jednym z najbardziej udanych był ten przeprowadzony przez chorążego Kiyoshi Ogawa z Cesarskiej Marynarki Wojennej Japonii. Urodzony dwudziestego trzeciego października tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku w prefekturze Gunma w centralnej Japonii, Ogawa dołączył do wojska podczas studiów i rozpoczął szkolenie pilotażowe, gdy wojna zaczynała się przeciwko Japonii. Ogawa ukończył jednostki szkoleniowe i został mianowany chorążym przydzielonym do trzysta szóstego Dywizjonu Myśliwskiego Cesarskiej Marynarki Wojennej Japonii. Wkrótce potem Ogawa zgłosił swoje nazwisko do specjalnej jednostki atakowej. Podobnie jak wielu mężczyzn przed nim i po nim, Ogawa został zapytany, czy naprawdę pragnie, chce czy nie chce brać udziału w atakach kamikaze. Ogawa musiał zaznaczyć jedną z trzech opcji lub alternatywnie pozostawić stronę pustą. Zachodnie spojrzenie na pilotów kamikaze polega na tym, że wszyscy chętnie udawali się do specjalnych jednostek jak mrówki, które są ofiarowane na ochronę mrowiska, które w tym przypadku było Japonią. Jednak nie zawsze tak było. Wielu pilotów rzeczywiście zgłosiło się na ochotnika, ale aby zdobyć więcej wolontariuszy, wielu nowych absolwentów, takich jak Ogawa, postawiono przed tym pytaniem, zmuszając ich do podjęcia decyzji. Absolwentów, którzy nie chcieli dołączyć do jednostek, często naciskali przełożeni i towarzysze, aby zmienili zdanie. Często byli oskarżani o tchórzostwo, nielojalność i ostrzegani, że przyniosą wstyd swojej rodzinie, jeśli tego nie zrobią. Nigdy nie dowiemy się, czy Ogawa został zmuszony do zgłoszenia się na ochotnika, czy nie, ale tak czy inaczej teraz był kamikaze. W maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, gdy alianci zbliżali się do Japonii, widać było nadchodzącą inwazję. Jednym z kluczowych amerykańskich lotniskowców rozmieszczonych w pobliżu wyspy Okinawa był United States Ship Bunker Hill. To właśnie ten statek Ogawa miał zaatakować. Rano jedenastego maja Japończycy przeprowadzili masowy atak kamikaze na flotę amerykańską, a wśród nich był Ogawa. Podążając za swoim liderem, porucznikiem Seizo Yasunori, obaj zbliżali się do swoich celów w zmodyfikowanych myśliwcach Mitsubishi Zero, przystosowanych do przenoszenia jednej bomby o wadze pięciuset pięćdziesięciu funtów. Zaskakująco, mimo silnej obrony wokół lotniskowca, dwóch pilotów kamikaze pozostało niezauważonych do ostatniej chwili. Dziesiąta zero cztery zrzucając bombę na pokład przed uderzeniem swoim samolotem w amerykański statek. Bomba przebiła się przez drewniany pokład i wpadła do morza, gdzie eksplodowała. Samolot Yasunoriego zniszczył do trzydziestu czterech uzbrojonych i zatankowanych amerykańskich maszyn. Chwilę później Ogawa przeprowadził swój atak. Zrzucona bomba przebiła pokład.
Ale w przeciwieństwie do bomby Yasunoriego eksplodowała na statku, zabijając wielu marynarzy i lotników. Po zrzuceniu bomby Ogawa próbował staranować strukturę wyspy na pokładzie lotniskowca, ale nie udało mu się. Mimo to jego bomba spowodowała ogromne zniszczenia na statku. W sumie trzystu pięćdziesięciu dwóch członków załogi Bunker Hill zginęło, a wielu innych zostało rannych. Bunker Hill został zmuszony do wycofania się z wojny, a atak Ogawy był dużym sukcesem dla kamikazes. Można tylko wyobrazić sobie, co przechodzi przez umysł osoby podejmującej misję samobójczą. W ostatnim liście, który napisał do swoich rodziców, Hiyoshi daje nam pewne wglądy. Odwołuje się do wypadu, który jest po prostu rodzajem ataku przeprowadzanego z pozycji obronnej. Przeprowadzę wypad, przelatując nad tymi spokojnymi chmurami w stanie pełnym pokoju. Nie mogę myśleć ani o życiu, ani o śmierci. Człowiek powinien umrzeć raz i żaden dzień nie jest bardziej honorowy niż dzisiejszy, aby poświęcić się dla wiecznej sprawy. Pójdę na front z uśmiechem również w dniu wyjścia i na zawsze.